Siemandero, z tej strony Makaj. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Wielu z Was na pewno nie widziało na żywo takich rzeczy, więc zapraszam, a będzie co oglądać. Ta bułka miała mieć bardzo dużo wspólnego z tematyką dzisiejszego odcinka. Niestety, jedna rodzina została wykluczona poprzez pomyłkę pracownika McDonalda. Ale i tak Wam pokażę, skąd się biorą kotlety. Zapraszam do oglądania. Będzie się działo. Jest piękny, jest beautiful. Predator. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy tysiące. No co, spoko, nie? O Boże. sześćdziesiąt cztery koła za takiego Volkswagena. Mamy wystawę samochodów. Tego się nie spodziewałem, bo byłem przekonany, że od razu będziemy mieli rzeczy typowo rolnicze. Taki paleciak. Jak najbardziej. Proszę bardzo. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwadzieścia palet. Ale pustych. O, tu będziemy oglądać elektryczną kosiarkę. Tutaj mamy krówki. Po prostu dwie i pół tony cukru w cukrze. O, ale kombajn, proszę cię bardzo. To je, proszę pana, kombajn. Ja pierdzielę. Co za maszyna. Co za maszyna, ludzie kochani. The Wolf. Jedno kółko ma z tyłu. Się nie przywróci? <laughs>
Here we go. Reliant Robin.
To jest ta spryskiwarka. No, rozkłada ramionka i w jednym czasie spryskuje ileś tam kurde metrów kwadratowych naraz. dwadzieścia cztery tony waży. Prawie jak pół czołgu. Nie mam pojęcia, do czego służy ta maszyna, ale wygląda zajebiście. Jeśli ktoś jest w stanie stwierdzić, do czego służy ten ugniatacz gleby, to może mi powiedzieć, napisać w komentarzu. No to jest po prostu kurde kosmos, nie? Patrzcie na to. Jakie to jest ogromne. Ile on ma szerokości. Jaka rzeźnia. Massey Ferguson, zobaczcie, Born to Farm. Cena? Trzeba wygooglać i na ekranie zobaczymy cenę. Na pewno gdzieś się da znaleźć tą cenę. Jak na to w ogóle prawo jazdy zdać? Dobra, dosyć tego sprzętu. Zostawiamy z tyłu traktory, ciągniki, koparki i inne dziwactwa, glebo, glebogryzarki. Idziemy zobaczyć coś, co oddycha. W pierwszych dwudziestu do trzydziestu minutach muszę powiedzieć, że tego sprzętu, który widziałem tutaj do tej pory, jest bardzo duży nacisk na to, żeby były elektryczne. Chodzi się o diesla. Wiele tych maszyn ma zasilanie sto procent elektryczne, czym się chwalą, bo praktycznie na każdym wyświetlona jest, jest tabliczka, na której jest napisane, że sto procent elektryk i zero emission i tak dalej. O, tu się będzie coś działo.
So back to Scott now. With will he make it up? Oh, and he does! And you can follow him.
Pan będzie mi zagłuszał, ale muszę to teraz powiedzieć, bo już nie będę tu wracał. Mimo że jesteśmy w Szkocji, powiem wam szczerze, że jestem <laughs> zaskoczony, bo w tym ogródku będę mógł napić się Paulanera z Monachium i to mojego ulubionego, fantastycznego piwa, które otwieracie, bo nie wiem. Pierwsze wrażenia są takie. Masa sprzętu do zobaczenia, ale co z tego, skoro tym sprzętem zainteresowani będą tylko specjaliści, czyli jakieś pięć procent publiki, natomiast większość przyjechała tutaj, przyszła po to, żeby zjeść kotleta i napić się browara. No ale przecież o to też wszystkim chodzi. Tak, no tutaj gdzie chodzę teraz jest naprawdę przerzedzony ruch. Tam gdzie większe skupiska ludzi są, to już wiem, że najprawdopodobniej chodzi o jedzenie. Tak to wygląda.
Pan w kapeluszu to jest chyba sędzia sędziów, taki jeżyna sędziów, szef wszystkich sędziów, bo ten w białym fartuchu biegał tak, ogląda konia, dotyka. Przed chwilą jak biegł ten pan z tym konikiem, to przykucnął ten sędzia i tak się przyglądał bardzo, bardzo, bardzo.
It's Maeve of Millfield. Very, very well done to Maeve. Owned by W K and J A Allen. Bred by the exhibitor.
Dosłownie parę minut temu rozpoczęło się, rozpoczęła się konkurencja polegająca na rzucaniu siekierą w teściową, yy, Boże, nie w teściową, tylko yy, no do tarczy. Także idziemy zobaczyć.
Och, jaki ten Paulaner jest wspaniały.
Naprawdę nie spodziewałem się, że Paulanera będę mógł się napić. To jest guziec, taka afrykańska świnia. Grille, skarpetki. Wiadomo, że to się dopiero rozkręca, tak? Zaraz się rozkręci, spokojnie. No to jest fajne. Ile kosztuje? trzynaście tysięcy funtów za taką kabinę. No ale w Szkocji się jak najbardziej przydaje, bo, bo dużo pada. Przyciemnione szyby, żebyśmy się nie ugotowali. No dziesięć pula. Nie. Kolejni naciągacze. Pięć butelek mleka albo śmietany, które stoją jedna na drugie, więc jest dosyć solidna budowla i dadzą ci piłkę z gąbki, <laughs> żeby nawet jak trafisz, to nic nie spadnie.
No i szukałem stoiska Zetoru i znalazłem czeskie traktory sprzedawane w Szkocji za trzydzieści osiem tysięcy funtów, jak widać. Cały przekrój asortymentu Zetor United Kingdom. Chodzi o to, że Zetor to jest czeska firma, ale ma przedstawicielstwa na, w siedmiu krajach europejskich, w tym Polska. Natomiast no, Ursusa już nie znajdziemy, jak wiadomo. A tutaj mamy ośmiornicę z mackami. Jestem tu już ponad trzy godziny. Atmosfera przyjazna, spokojnie. Nic się nie dzieje. Zaczynają grać zespoły. Jakieś kółka emerytalne prędzej, ale no coś tam się zaczyna dziać już na scenie. Także jeszcze trzeba trochę poczekać. Powoli ta impreza, mam wrażenie, że się rozkręca tak coraz bardziej. No oczywiście kulminacja będzie w sobotę i w niedzielę. Dzisiaj niestety nie wszystko, co będzie w sobotę i w niedzielę, jest dzisiaj dostępne do zobaczenia. Przede wszystkim nie ma tej wielkiej parady e, krówek i nie tylko. Także niestety nie będę tego w stanie nagrać. Trochę to jest niesprawiedliwe, bo ja nie kupiłem tańszego biletu. Wszystkie bilety kosztują dokładnie tyle samo. No ale niestety w czwartek e, jako pierwszy dzień parady nie ma. Także trochę szkoda. E, nie ma golenia owiec, także tego też nie zobaczę. E, także no trochę szkoda, trochę szkoda. Ale trudno. I tu mi teraz pachnie jedzonkiem, więc idę coś skonsumować. I to będzie najprawdopodobniej burger. Zrobimy jakiś mini unboxing. Podejrzewam, że dziesięć funtów trzeba wydać na bułę. No ale cóż, takie są ceny na... To nie jest sklep, tak? To nie jest yy, McDonald's, tylko to jest prawdziwy fish and chips. No nawet kreweteczki. Bierzemy najbardziej wypasionego burgera. Big Angus Steak Burger with sliced Angus Steak. Robią tu takie siano, że się w głowie nie mieści. Non-stop kolejka, non-stop coś ktoś kupuje i ceny mają po prostu z kosmosu, no ale dobra, trzeba spróbować. Film nie byłby filmem, gdybym nie zeżarł burgera, prawda? Yeah, can I have the one for ten pounds, please? The one for ten pounds, the big one.
I'm Peppa Pig.
Krówka chyba nie jest zadowolona. Patrzy się na mnie dziwnie. Ogólnie cała rewelacja w tym burgerze polega na tym, że bardzo smaczny jest kotlet. Proszę nie przeliczać na złotówki, bo ten burger kosztował mnie pięćdziesiąt złotych. A propos burgerów, to taka anegdotka. piętnaście lat temu, gdzieś tam po nocy z kumplem wracaliśmy do domu. Wiadomo, druga w nocy, trzecia w nocy. Chce się jeść po spożyciu. No i wchodzimy do chip shopa, który sprzedaje różne dobroci. Nie wiem, co tam on sobie kupił, ale ja chciałem burgera po prostu, zwykłego, prostego burgera. No i wtedy jeszcze nie wiedziałem, że burger, hamburger po angielsku czy po szkocku, to nie jest taki hamburger jak w naszym mniemaniu.
To our winner, and this is number seventy-seven. This is Mister Alex Bruce's Clifton Seymour.
Po zamówieniu okazało się, ja powiedziałem, że chcę hamburgera, a gościu się mnie patrzy, Turek jakiś, się pyta, ale jakiego burgera chcesz?
So, Sophie Bruce to So congratulations and welcome back. Clifton's Misty Morn champion five earlier.
Ja mówię, no po prostu just hamburger. Okej. Gościu stwierdził, że nie będzie mi przeszkadzał w tym, że jestem w bardzo dużym błędzie.
Four.
No i sprzedał mi burgera, znaczy hamburgera w styropianowym białym pudełku.
four oh eight four is Missus Kaylee Sutton
Po wyjściu ze sklepu, znaczy z tego chip shopa, okazało się, że w pudełku jest sam kotlet.
with her own Valley Cream Rainbow Magic. They qualified for the royal section,
Także taka była przygoda. Po prostu kotleta do, wsadził mi do pudełka, bo tak wygląda y, sprawa, że hamburger w Szkocji i w Anglii zresztą też chyba, no to jest quarter pounder, tak?
and the British Show Horse Rising Star. Third place goes to number four oh seven three.
I wtedy dostajesz bułkę, kotleta i w środku co tam sobie życzysz, ser czy cebulę, czy tam jakieś inne rzeczy, sałatkę nawet i sos.
This is J S C Drummond.
Wejdziesz do tego chip shopa i powiesz, że chcesz hamburger, chcesz hamburgera, to dostaniesz samego kotleta bez bułki.
This horse is a novice event. One horse this in the earlier this morning.
Jest dużo odmian, ale głównie chodzi o to.
That's a wee camera you have here.
Aye, handy. <laughs>
A dash cam. <laughs>
Looks like it. Which is
That's my wee granddaughter with the, the third prize one.
third place. Not bad.
Ah.
A nice day for it, isn't it?
Yeah, not too hot.
Ah. What, you out?
Warmer.
Are you out from Edinburgh?
Yeah.
No.
Um, I used to stay in Edinburgh for like twelve years. I moved to West Calder.
Uh-huh. Oh, you're out, it's all right.
Yeah, and now Shotts.
Whoops.
I've been passing this place, the Highland Show, so many so many times during the years, and I, I thought it's only a, a expo, like a kind of uh, tractors, cranes and stuff.
Aye. That's right. No, but there's hundreds of...
I never, I, I never realized there's a competitions of the like all this stuff.
Ah, I don't know what, see the huge big tents at the...
That's the concerts.
Oh, is that for the...
Yeah, yeah.
Ah, ah.
Like his last week, I think started. I'll be top, big top, big top concerts or something like this.
Is that what they do them up there? Ah, oh, is that... Ah, it's a massive...
Yeah.
There's a fair crowd here today, isn't there?
Well, it's the first day, so I was expecting a little bit less people today, to be honest.
Ah. It's, they say Saturday's sold out, but you don't know.
That'll be, that'll be a busy one. Mamy zaliczone skoki przez przeszkody konikami. Mamy... A, tu jest cattle hall. Idę do środka. Okej. Okay. Siano na środku leży. A co? Tamten pan ma napisane menadżer. Jest menadżerem od siana. Idzie krówka. No niestety, ale wszystkie skończycie jako kotlety. Się dzieje. Dobra, wychodzimy. O proszę. O, jaki mały. Owce śmierdzą bardziej niż krowy. To muszę powiedzieć z czystym sumieniem, że tam gdzie były kozły, kozioły i owce, to śmierdziało. A tutaj zapaszek taki był w miarę przyjemny. Jednak z tego wszystkiego tutaj to najlepsze jest piwo.
Mhm. Był Paulaner, teraz Innis and Gunn. Bardzo kraftowy browar. pięć siedem lat temu pojawił się na rynku edynburski browar. Natomiast teraz to już jest, no trzeba powiedzieć, komercyjne piwo, bo dostępne wszędzie i chyba jednym z głównych partnerów całego show. Dobry lagerek. Polecam wszystkim. Ciekawe, jako trzeba skończyć szkołę, żeby być sędzią oceniającym wygląd takiego barana. Bo gościu podchodzi, patrzy z daleka, jedną, drugą, trzecią i już wie.
Widziałem tam dobrą godzinę, godzinę i dziesięć minut, żeby pokazać wam, jak wygląda ciężka praca kowala. Przepotężnie dzwoni mi w uszach i musiałem wyjść, czekałem tylko aż chociaż jedną podkowę zamontują. Ile to jest roboty. Został nam tylko spichlerz do zobaczenia. Idziemy do środka zobaczyć ten cały słynny szkocki spichlerz. Skonce za dwa funty, spoko. Garlic pepper, corn loaf, five pounds. cztery pięćdziesiąt taki chlebek. Wyglądają apetycznie.
Yes, unfortunately we're not going to get home until late tomorrow night.
Bardzo dobry.
Cheers. I am getting more into my more mature
Trzeba powiedzieć.
Że bardzo smaczny. Taki bardzo gęsty. Crispy onions. Ale tego sera to bym tam zjadł więcej, tylko mi głupio było. Łycha. Tutaj można cały dzień spędzić. Próbujemy zupkę. Bardzo kremowa. Okej. Czyli tutaj już wiem, komu by oczy wyszły na orbity, jakby zobaczyła ta osoba brokułowe chipsy wegańskie, jakieś tam jeszcze cuda. Idę jeszcze po ser. Serek jest najlepszy zdecydowanie. Mm, ale dobry. Serio. Zdecydowanie moje ulubione stoisko. Mógłbym tak jeszcze tutaj z siedem kółek zrobić i przy każdym razem przychodzić, żeby coś zjeść, bo naprawdę ser żółty, ten cheddar szkocki jest tak pyszny.
Telling you, everything comes with the alcohol pad for the dishwasher as well if you have one. There's a two-year guarantee with it as well, so don't stress about anything. And I'll give you a lid as well. Three, three colors. The lid does, yeah. <laughs> The three colors.
Do dokrojenia deseczki. Otwieracze do wina. dziesięć funtów. Czy tylko mi się wydaje, czy ci wszyscy jokeje to jakieś zapyziałe dupki? I jeden po drugim smaga tego konia po boku tą kurna packą gumową. Ja bym wsiadł na takiego jokeja i tak mu po plerach dawał tym, żeby jechał do przodu. I jak przeskoczył i strącił przeszkodę, to zaraz go tak zdzielił. Wszyscy patrzą na ciebie z góry, nie wiem dlaczego. Koniki piękne. Powiem szczerze, że w ogóle do mnie nie przemawia ta dyscyplina sportu, że tak powiem. W ogóle, co w tym jest takiego pięknego, że ludzie tą dyscyplinę uprawiają? Chyba chęć <clears throat> tak zwanego górowania nad zwierzem, kontrolowania silniejszego od siebie. Nie wiem, leczą chyba swoje kompleksy w ten sposób. Dwie minuty mi zostały na karcie, proszę Państwa. Wykorzystałem sto dwadzieścia osiem giga pamięci dzisiaj, co mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło. Także czas na pożegnanie. Mam nadzieję, że film się podobał. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o wizytę na Royal Highland Show dwa tysiące dwadzieścia dwa. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zajęło mi to osiem godzin, a mam wrażenie, że mogłoby ze dwanaście. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jak kto chce, może zostawić suba.
Komu się podobało, niech da lajka, skomentuje. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także gorąco się zrobiło, jak zwykle po południu cieplej niż w południe. Do zobaczyska, ja lecę do domu to zmontować. Trzymajcie się, cześć!